Trwają Dni Folkloru w stolicy regionu. Międzynarodowe Olsztyńskie Dni Folkloru to magiczne święto tańca, muzyki i śpiewu, upowszechniające dorobek niematerialnego dziedzictwa kulturowego wielu narodowości. Ideą wydarzenia jest przybliżanie społeczności regionu Warmii i Mazur, a także turystom, piękna zawartego właśnie w tańcu i muzyce ludowej.
Z polskich zespołów gościmy dzisiaj zespół Kurpie Zielone z Białegostoku, zespół z Bielska Białej Beskid, z Nowej Rudy Nowa Ruda i z Warszawy Warszawianka.
Przyjechały do nas zespoły z Bułgarii, Rumunii, e, Serbii, e, Indie mamy, Ukrainę mamy. W tej chwili podczas trwania koncertu wylądowała Panama. E, no niestety takie są połączenia lotnicze i z Ameryki Środkowej niestety tak się leci, a oni wybrali sobie drogę przez Istambuł, w związku z tym spóźnią nam się na naszą uroczystość otwarcia i czekamy jeszcze na zespół z Grecji.
A jak wygląda organizacja tak dużego przedsięwzięcia?
Zawsze się kontaktujemy z wieloma zespołami w naszym kraju. Spotykamy się na ogólnopolskich konkursach tańców polskich, które to notabene odbędą się u nas już w piątek. Zjedzie do nas prawie osiemdziesiąt par z całej Polski, z siedemnastu ośrodków. Więc myślę, że te kontakty właśnie tym owocują. Zespoły po prostu raz do roku chcą uczestniczyć w naszej imprezie. Staramy się no, różnorodnie, żeby co kilka lat jakiś zespół przyjeżdżał, nie co roku. No i myślę, że udaje nam się. Ta różnorodność jest widoczna dzisiaj na scenie.
Domyślam się, że trudno spiąć właśnie organizację występu zagranicznych zespołów. Jak to wygląda w praktyce?
Ja myślę, że to nie jest trudne. To znaczy, mnie się w tej chwili wydaje, że to nie jest trudne po dwudziestu czterech latach oficjalnych, a dwudziestu ośmiu nieoficjalnych, ponieważ pierwsze cztery lata jako zespół Pieśni Tańca Warmia sami zapraszaliśmy gości do Olsztyna e, i robiliśmy to na bazie dwóch, trzech zespołów zagranicznych. E, potem, kiedy zyskaliśmy przychylność miasta, pana prezydenta i zostały one objęte patronatem miasta Olsztyna, mamy tych zespołów zawsze więcej.
Starania organizatorów docenia Ewa Kaliszuk, wiceprezydent Olsztyna, która przez wiele lat była związana z zespołem pieśni i tańca Warmia.
Ja mam osobisty sentyment w ogóle do zespołu Pieśni Tańca Warmia, czyli do organizatora tych Dni Folkloru, no bo dwadzieścia pięć lat sama jestem z tym zespołem związana. I dzisiaj po raz pierwszy widzę to z innej perspektywy, czyli nie jestem z tyłu sceny, a naprzeciwko i mam okazję to wszystko oglądać. I powiem szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem, no i wielkie emocje wewnątrz. Piękne widowisko.
Impreza jest doskonałą promocją stolicy Warmii i Mazur.
Warto przyjść na nasze Międzynarodowe Olsztyńskie Dni Folkloru. One się w tym roku odbywają po raz dwudziesty czwarty.
Czyli jest to jakby widowisko, wydarzenie, które z roku na rok coraz bardziej się rozwija i coraz większe rzesze publiczności gromadzi tutaj w naszym amfiteatrze olsztyńskim. No a tak jak powiedziałam też przy otwarciu koncertu dzisiejszego, to promujemy nasze miasto, nasz region. Oczywiście przecież nasi uczestnicy, którzy przyjeżdżają z Europy, z Polski, z całego świata, no wywożą ze sobą, zabierają ze sobą te wrażenia z Olsztyna.
A jak folklorystyczną imprezę w sercu regionu oceniają uczestnicy tego wydarzenia w porównaniu do imprez w innych miejscach?
Bardzo fajna.
A dlaczego?
Dużo krajów, dużo zespołów, dużo ludzi.
Większa scena i jest więcej ludzi.
A ty jak to oceniasz?
Jest bardzo fajnie, miła atmosfera, dużo ludzi, fajne i jest dużo miejsc i na niektórych, z, na niektórych występach nie było nawet miejsca, gdzie można było stanąć, a tu jest bardzo dużo miejsca.
Każdy jest uśmiechnięty.
A ty jak oceniasz właśnie tutaj imprezę w Olsztynie?
Bardzo fajna, atmosfera jest przepiękna, były ładne zespoły. Świetnie tutaj się bawi.
A ty jakie masz wrażenia tutaj z pobytu w Olsztynie?
Mi się bardzo podoba.
Dzisiaj był nasz pierwszy występ i mieliśmy okazję zobaczyć tak naprawdę po raz pierwszy wszystkie zespoły, które tu do nas zjechały, ponieważ bardzo fajnie zostały tu zaprezentowane, no i robi wrażenie.
Przede wszystkim spodobała mi się atmosfera na widowni i widownia, która w niesamowitej ilości tutaj dopisała, co jest zaskakujące, bo nie zawsze ten folklor cieszy się aż takim zainteresowaniem mieszkańców, a tutaj widać, że faktycznie bardzo chętnie przyszli i oklaskiwali wszystkie zespoły, więc ta atmosfera była niesamowita.
Jaki re- repertuar dzisiaj prezentujecie?
Dzisiaj tańce górali żywieckich, region taki najbliższy naszym sercom.
Dzisiaj prezentowaliśmy tańce warmińskie, z naszego regionu oczywiście, i był to szot i pofajdok.
Pod sporym wrażeniem występów była licznie zgromadzona w olsztyńskim amfiteatrze publiczność.
Wspaniale, wspaniale.
My dopiero teraz przyszliśmy, ale no wspaniałe. Wnukowi się podoba bardzo, bo kolorowo i naprawdę super. Super występ, warto było przyjść, zobaczyć. Coś innego niż u nas, tak? Nasze zespoły już znamy, a tego folkloru ich jeszcze nie znamy. Indie, tak, Bułgaria, także warto przyjść popatrzeć.
Bardzo fajne, jesteśmy po raz pierwszy tutaj i będziemy chyba co roku gościem.
Co takiego przyciągającego jest właśnie w tych występach?
Różnorodność tych kultur chyba, które przyjeżdża, że jest bardzo dużo z różnych krajów i można poznać inną kulturę, jak tańczą. Bardzo fajne.
Myślę, że to, że są też osoby, w sensie zespoły z zagranicy, to jest takie ciekawe, te orientalne stroje i też w sumie nasze, tradycyjne. Jesteśmy tu pierwszy raz i no bardzo nam się podoba.
Bardzo Nam się podoba, no.
Wrócicie jednym słowem.
Myślimy, że tak.
Bardzo nam się podoba. Przychodzimy tutaj co roku i zawsze oglądamy e, świetne występy.
Właśnie, dlaczego przy, co roku przychodzicie, co was przyciąga?
My jesteśmy wielkimi fanami folkloru, zarówno polskiego, jak i e, światowego. E, I te kolorowe stroje, muzyka i cały artyzm.
Przypomnijmy, Dni Folkloru potrwają do soboty dwudziestego lipca. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziecie Państwo na stronie internetowej olsztyn kropka e u. Radni zgodzili się na sprzedaż akcji Stomilu. To kolejny krok w stronę zmiany właściciela spółki Stomil Olsztyn S A. Podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miasta zapadła decyzja o zbyciu większości akcji. Spółka powstała w połowie maja dwa tysiące piętnastego roku. Dzięki temu posunięciu możliwe było uratowanie od upadłości piłkarskiego klubu. Pozyskanie nowego strategicznego inwestora daje szansę dalszego rozwoju Stomilu.
Tego oczekiwaliśmy i o tym mówiliśmy, że chcemy, ażeby jak najszybciej znalazł się inwestor, który będzie w stanie wesprzeć funkcjonowanie, przejąć na siebie funkcjonowanie i jednocześnie w ramach tego klubu budować tą markę i przyszłość naszego klubu Stomil. A więc w tym kierunku zmierzamy. Trochę to trwało, ale dzisiaj mamy inwestora, poważnego inwestora.
Strategiczny inwestor zobowiązał się między innymi do utrzymania nie tylko drużyny seniorskiej, ale także sekcji młodzieżowych. Miasto będzie współfinansować działalność klubu do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Na pewno w, zawsze w takich, zaraz po transakcji biznes uczy, że należy dokonać takiego programu stu pierwszych dni, takiej szczególnej mobilizacji, uruchomienia kluczowych inicjatyw przynajmniej na nadchodzący rok. No i oczywiście to wprowadzania w ciągu roku korekt, ale, ale my ten plan mamy narysowany i w zasadzie jutro już od rana siadamy w, siadamy w biurach Stomilu i nad nim pracujemy, tak, podnosimy też e, słuchawkę telefonu, dzwonimy do ludzi życzliwych, pytamy się, jak mogą Stomilowi na różnych poziomach podnie- pomóc, czy to finansowo, czy komunikacyjnie, i czego oni oczekują od Stomilu, tak? Czyli zebranie takiego feedbacku od potencjalnych partnerów reklamowych klubu.
A jakie konkretne zmiany chce wprowadzić inwestor w Stomilu?
No, chciałbym wprowadzić u-, pełną profesjonalizację działań na linii klub, sponsorzy i partnerzy reklamowi. Ja wierzę, że dla lokalnego biznesu, zarówno tego, który chce oddziaływać lokalnie, jak i tego, który chciałby ogól-, oddziaływać ogólnopolsko, taka afiliacja, stowarzyszenie się z klubem piłkarskim, który gra na, uczestniczy w, centra- w centralnych rozgrywkach, że jest to duża szansa. I ja chcę się odwoływać do argumentów rynkowych, faktycznych. Oczywiście to serce jest dla sponsorów ważne i my liczymy również na tę przychylność, ale koniec końców ten klub musi na rynkowych warunkach partnerom oferować sensowną pomoc.
Na mocy podjętej piętnastego lipca uchwały sprzedanych zostanie dwadzieścia pięć tysięcy akcji, stanowiących niemal sześćdziesiąt dziewięć procent kapitału spółki. W rękach gminnej jednostki Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji pozostanie prawie dziewiętnaście procent akcji. szesnastu radnych poparło uchwałę zezwalającą na sprzedaż spółki, czterech wstrzymało się od głosu.
Jestem przekonany, że Rada podjęła słuszną, dobrą decyzję z korzyścią dla, dla miasta, dla klubu, nie tylko dla kibiców, ale dla miasta, bo klub no, jest nośnikiem pewnych wartości promocyjnych. Jak wiadomo, od dawna mieliśmy problem ze spółką, problem polegający na potrzebie ciągłego dofinansowywania. Wchodzi prywatny inwestor, przejmuje odpowiedzialność za klub, zapewnia jego dalsze funkcjonowanie. To nie tylko chodzi o pierwszą drużynę w pierwszej lidze, ale też setki dzieci i młodzieży, na czym nam bardzo zależy. Trochę się dziwiłem tym głosom, nazwijmy malkontenckim, bo ci państwo, którzy takie głosy tutaj prezentowali, nie przedstawiali żadnej alternatywy. No ale cóż, no, tak to już bywa.
Przypomnijmy, ostateczne podjęcie uchwał leży w gestii walnego zgromadzenia akcjonariuszy, by następnie zmiany właścicielskie zatwierdził sąd.